W każdym człowieku działa inaczej, dlatego że do każdego człowieka Pan Bóg ma swoje drogi, tak? W moim życiu działa tak, w twoim życiu działa inaczej, a w jego życiu działa jeszcze w inny sposób. Bo ja nie jestem ty, ty nie jesteś ja, a on nie jest my, nie? Dlatego dla każdego ma Pan Bóg jakieś tam swoje sposoby do, docierania, tak? W moim życiu działa Pan Bóg realnie. I dlatego ja o tym mówię, tak? Żeby pogłębiać wiarę moich braci, moich sióstr, mówię o tym. Bóg jest realny i działa realnie w życiu poprzez takie, takie, takie czy inne fakty, tak? A największym faktem jest to, że facet, który przeżył dziewięć zapaści, był na całym, na samym dnie, Bóg w pięć minut go wyprowadził z takiego życia, nie? I to są, to są fakty namacalne, że jak gdzieś tam spotkasz jakichś ludzi, którzy gdzieś tam mnie znali ze starego życia, nie, to mogą powiedzieć tak, ten człowiek to był kurka na totalnym dnie i coś się w jego życiu wydarzyło. Ja mogę powiedzieć co, tak, że spotkałem Jezusa i Jezus mnie wyciągnął i to było to doświadczenie.